Z Łodzi to wiadomo, nie?
Ale trzeba opierdolić wszystkich i tyle.
Gdzie jest nasze wyjście?
Człowiek może wyjść z Łodzi, ale Łódź człowieka zawsze wyjdzie.
Nie są tutaj, w ogóle nikt nie jeździ.
Nie jeżdżę.
No nie, no tylko jest trzech.
Ja jeżdżę.
No wow.
A gdzie oni idą?
Tam.
Ale ci w niedzielę w Łodzi byli.
Tu Ira!
Nic nam nie mówili.
Ale wysłuchacie.
Nie słuchamy.
Tutaj gdzieś, z tej strony. Czy tam?
A nie tam? A widzisz, a nie słuchałeś.
Nie słuchałeś.
Gdzie ja idę?
Nie wiem.
Co strzelać?
Gdzie idziemy?
Kasia, załóż gogielki.
No zapytaj się, co oni są.
Pytam się, nikt mi nie odpowiada. Idziemy ze Staszą.
Dlatego nie Dobra, tak, dobra.
Tak.
Gdzie idziemy? Nie wiem, jeszcze się nie zapytałem.
Komputery załączone?
To my idziemy tam.
Tak.
No masz jakieś mydło czy coś?
Co mam? Antifoga, ale się chyba skończył. Ale mogę ci dać, może coś wykrzesać.
Brodzenie, ej.
To tutaj?
Masz tu zarobić. No, zabił.
Aj, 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 tak, o, coś tam z tego może wyciśniesz, komuś się wstrząsa.
Słońce?
Dobry.
Czemu chusteczki wszystkie mam?
Słyszałem, że się wciągnąłem. Co? Dobry.
Ale jedno.
Siema.
Witam. Po której stronie jesteś?
Tej samej. Kasia.
Okej.
Ty nie wiesz, po której jesteś?
Nie.
Ja wiem.
No dobra, to nie będziemy do siebie strzelać. A w ogóle ty wiesz coś na temat oznaczenia? Coś w stylu? Będziemy się oznaczać, czy będziemy...
Pomarańczowym.
Nie, będziemy strzelać do wszystkich.
My.
Sam?
My pomarańczowi, oni niebiescy.
Będziemy strzelać. Lepsza zabawa.
Aha.
Idziemy w końcu, kurwa, idziemy.
Tam
Tam.
Zobaczymy.
idziemy.
Ale tam idzie też sam.